Rozpoczniemy, zanim rozpoczniemy część główną konferencji, e, chcielibyśmy jeszcze powiedzieć parę słów. Śmierć ludzka jest zawsze wielkim dramatem, wielką tragedią, ale tym większą, im młodsza jest osoba, która odchodzi z tego świata. I w tym momencie prosilibyśmy bardzo serdecznie o powstanie, bo chcemy uczcić pamięć Mateusza Murańskiego. Minuta ciszy. Dziękujemy serdecznie. Wielkie brawa.